Halo, halo! Dobry wieczór! Tutaj LisiGracz. Przed nami The Sims 1. Przechodzimy od zera. No, na mojej planszy będziemy sobie tutaj robić każdą ścieżkę kariery. Jako jedna rodzina. Część z tego trafi na YouTube. Zobaczymy, co z tego jeszcze wyjdzie. Drugi komputer już jest włączony na nagrywaniu, więc myślę, że będzie wszystko git. Wszystko w porządku. A my myślę, że możemy przechodzić już do trybu edycji familii. Zaczynamy od stworzenia rodziny. Mam na to też patent. No to ważny patencik. Nazwiemy to... Dobra. Jakaś fajna twarz. Dobra, jakiś szybki opis. Lecimy. Tak, chcę. Bez osobowości. Lecimy, atakujemy temat. Dobra, robimy tak. Let's go then. No to sosny tak nic nie zostaje, więc na razie wypieprzymy na koniec domu. I stawiamy Hawira za 20 simoleonów. Dobra, co tam w Hawirze? Jakaś krótka Hawira. Łazienka, która będzie oddzielać sypialnię. 3 klamoty w łazience, ok. Sypialnia niech będzie 4 na 4 może na start. Łóżko chyba jest 2 na 3. Dobra. I jakaś kuchnia i stół alchemiczny. To jest plan. Dobra, takie coś zrobimy. Okej, mamy pierwszy szkielet mieszkania, świetnie. Atakujemy tematy najtańszych rzeczy. Okej, nie, to nie może stać, to musi być w tym miejscu. Tu będzie łazienka. Łazienka też, najbardziej podstawowe rzeczy. Na start i będziemy atakować temat. Okej, mamy ten temat. Następny w AGD.
Dobra, coś takiego, zaraz będziemy do tego wracać. Stolik do jedzenia. Na razie. Gdzieś tu blisko by się przydał. Tam będzie telewizor upychany. Dobra, tak zrobimy. Tutaj stoliczek. Krzesełka jedno najtańsze wystarczy. Elektronika, coś do zabawy. Ups. Zaraz jeszcze drzwi do kupienia. Dobra, na razie po najtańszej linii oporu. Trzeba jakoś to zacząć. Do AGD jeszcze możemy tutaj jeszcze tak, blender zrobimy. Do blendera przydałaby się gaz. No, może to od razu przyjebać. Dobra, chuj. To sobie wejdzie tu. Elektronika. Potrzebujemy dwa alarmy od razu z buta, żeby nam nikt tutaj nie psuł gameplayu. Jeden tak. Jeden tu, okej, mamy to. Lecimy dalej. Jakieś tutaj wejście do mieszkanka. Tu może to wejście. Dobra, nie będzie tutaj. Jakieś okiennice. Okej. Dobra. Okej. Jeszcze tam coś pitosu zostanie. Oby. Dobra, na razie tak. Nie wiem nic więcej. Dobra, potrzebujemy jeszcze tak. Pitos na stół alchemiczny. Może jakieś książki też by się przydały. Dobra, zrobimy takie coś. Stół alchemiczny daje logikę, tak? Logikę daje, dobra, to niech sobie tam za chatą będziemy machać. Trzy stoły alchemiczne, będzie gitara i twórczość tutaj, dobra. Gorzej jak mi się rzuci na ten, a jeszcze telefon trzeba machnąć.
Telefon też ważna rzecz, jak ktoś się odwali. A jeszcze drzwi po tych pokojach, kurwa. Okej, tutaj telefon. I drzwi po pokojach, żeby były. Mhm. To. I tutaj wyjście, baja. Okej, mamy wszystko, myślę. <clears throat> Zaczynamy. Gameplay. The Sims 1. No. Okej, czary już mamy. Ej. Chyba nie pamiętam, jakie to były poty. No dobra, poszli sobie. Okej. Kurde, nie pamiętam, co robię, co. Dobra, teraz będziemy testować. Niebieski, zielone chyba wypełniają. Dobra, zobaczmy, napij. Odświeżył, no i baja. Dobra, idź walić malowanko. No to będzie nasze źródło dochodów. Okej, już trzeci punkt logiki, świetnie. O kurde, nie pamiętam, co robiłem, dobra, idź się wylać. Komfort niski, dobra. Dobra, trzeba wypić te napoje niestety. Uuu. A, ja nie mam na nim kontroli, no okej. O, zepsuł mi telewizor. Gdzie on idzie? Okej, wrócił chyba, żywy? Okej. O nie, dobra, bo mi prądem może pobawić, dobra. Dobra, idź spać mi się wydaje. Go sleep. Coś na komfort trzeba, dobra, tu mogę sprzedać pierwszy obraz, pewnie z dolara. No dobra, jest coś już początek. Okej.
Łyknij to. Trzeba to wypić. Czapka niewidka. Jestem niewidzialny. Dobra, wal dalej, napoje. O. Głód, dobra. Podaj jest do śniadania. Lecimy. Weź to. Odetkaj. Kurwa, to do komfortu możemy kupić większego. Coś, co daje ci komfort szybko i w miarę sprawnie. Wiem, że to będzie problem. Wygoda 9, wystrój 4. Okej, to będzie chyba ta. Dobra, walniemy to. No, nie mogę, dobra. Co tego się robisz? Serio? Pierwsza śmierć? O, nie, wierzę w to, nie. <laughs> Ta gra jest naprawdę trudna. Może podaruję? Dobra. No cóż. Pablo Liskowski pierwszy umarł. <laughs> Dobra, trudno. No zapisujemy, no nie będziemy resetować. No i tego od zera. Wprowadzimy nowego. No, magia The Sims właśnie, magia The Sims, nie?